Hot Rokoko. Już widzę, że trudno jest złapać tą prawdziwą barwę. Zbliżymy się o... To jest prawdziwa barwa. Bardzo ciekawy odcień czerwieni, bardzo ciekawy. Rzadko spotykany. Bardzo dobrze znosi deszcz. Zobaczcie, nic się tam nie dzieje z tymi kwiatami. Bardzo ładne kwiatostany, rozwijające się w miarę równomiernie. Duże, ale nie za duże. Takie, bym powiedział, w sam raz. Wygląd niesamowicie świeży, niesamowicie przyciągający. Pędy dosyć wyprostowane. Też pamiętajcie, że jak z całą tą serią Rokoko drugie kwitnienie może się lekko kłaść, dlatego zalecałbym po pierwszym kwitnieniu całą tą serię, jak i serię Piano ciąć raczej niżej. Nie, nawet nie w połowie pędu, tylko poniżej połowy pędu takiego kwiatostanowego, żeby te nowe kwiatostany, które urosną, nie miały tendencji do wykładania się czy łamania się.